Zawsze po drugiej stronie kamery, dzisiaj przed. Szkolenie trzeci etap, Moto-Sekcja Lublin, ODTJ. Będziemy ćwiczyli jazdę miejską, turystyczną, sportową, a po południu szkolenie pierwszego etapu, podstawowe rzeczy. Nie tylko leszcze dzisiaj jeżdżą, tutaj mamy sportowego zawodnika, zobaczcie, jaki kurde jest. Będzie zasuwał, tu jest jego sprzęt. Zobaczcie, taką furą się jeździ w motosekcji. A mało tego, dealer BMW Best Auto dzisiaj daje pojeździć motorkami. Co tutaj mamy? 310, tak? G310. Tutaj mamy R900R. Nowość tegoroczna. I GS 1250. Żaden nieporysowany, strach jeździć. Na początku obowiązkowa rozgrzeweczka, Adam prowadzi. Na co dzień pewnie bardzo niewielu z nas to robi, ale przed każdą jazdą powinniśmy się nieco rozruszać, aby zmniejszyć ryzyko kontuzji przy ewentualnej przewrotce lub przy jakimś gwałtownym manewrze. Rozgrzane i rozciągnięte mięśnie lepiej pracują i dzięki temu możemy sprawniej oraz bezpieczniej poruszać się motocyklem. Po rozgrzewce krótkie gadu-gadu. Adam wyjaśnił nam, jak jeździć, jak nie jeździć i idziemy teraz do żelaza. Siadamy na konia.
Technika do jazdy miejskiej, turystycznej, codziennej. Siedzimy, trzymamy motocykl mocno, stopy, uda, kolana. Po mieście jeździmy ze stopami nad dźwigniami. Tutaj te stopy cofamy troszeczkę bardziej do tyłu, bo wiemy, gdzie jest zakręt, będziemy się mocniej składać, tak? Paluchy wyrzucone na klamki, do zakrętu głowa, barki, biodra wychodzą do jednego i do drugiego. Jeżeli jedziemy szybciej, dynamiczniej, możemy dorzucić trochę tyłka, tak? Wychodzimy w taki sposób. Technika na wszystkie zakręty. Szykany. Jak jedziecie tak poniżej 40 na godzinę, motocykl idzie w jedną stronę, my siadamy jak najbliżej zbiornika, cały czas paluszki na klameczki, noga na tylnym hamulcu, motocykl idzie w jedną stronę, nasz tułów, głowa, barki, biodra idzie w drugą. Gaz trzymamy na równych obrotach, trochę więcej niż nominalnie. Jeżeli widzimy, że się nie zmieścimy w brameczkę albo w słupek, dociskamy tylny hamulec, nie kręcąc w ogóle gazem, tak? To robimy tylko na szykankach. Na pozostałych elementach wychylamy się razem z motocyklem, używamy świadomie przeciwskrętu, tak? Czy to jest wszystko jasne? I zaczynamy robić pętelkę. Numer 1 wyjeżdża jako pierwszy, ponieważ na trasę powolutku robicie parę okrążeń, a później zjeżdżamy do depo i tak jak mówiłem, po prawej stronie ala szybcy, po lewej ala wolni.
Dyrektor ma zawsze rację.
Na szkoleniach organizowanych przez Motosekcję możemy zobaczyć wszelkiej maści motocykle. Od turystyków, przez sportowe, do nakedów, chopperów czy cruiserów. Po krótkiej rozgrzewce teraz jadą szybcy, potem wolni. Ja jestem wolny dzisiaj. Cześć. Czołem. Adaś jak zawsze uśmiechnięty i pełen energii. Współpraca z takimi instruktorami to czysta przyjemność. Jedziemy! Grupa wolna. Lubelski ODTJ na pewno nie nadaje się do ścigania czy typowo sportowej jazdy, ale jako ośrodek treningowy spełnia swoją funkcję. Dużo różnorodnych zakrętów, podjazdy, zjazdy, możliwość ustawienia szykan i slalomów skutkuje w miarę bezpiecznymi prędkościami oraz znaczną ilością elementów, na których możemy pracować nad właściwą techniką codziennej jazdy motocyklem. Instruktorzy rozstawieni w newralgicznych punktach nitki toru cały czas umówionymi gestami przypominają o właściwej pozycji i wskazują na popełniane przez riderów błędy. Jeśli ktoś ewidentnie źle reaguje w danej sytuacji, jest zatrzymywany przez instruktora i ponownie dostaje wskazówki, jak należy pokonać dany fragment toru. Dzięki temu można bardzo szybko zamienić niewłaściwe nawyki na poprawną technikę, a co za tym idzie, podnieść bezpieczeństwo i efektywność naszej jazdy. Wyprzedzanie jest oczywiście dozwolone, ale robimy to na własną odpowiedzialność i z uwagą na fakt, że kierowca przed nami ma zawsze pierwszeństwo oraz że to on wyznacza tor jazdy. Czasami lepiej po prostu trochę zwolnić, żeby zachować bezpieczny dystans, niż na siłę pchać się do przodu. Ponieważ jest to szkolenie poziomu trzeciego, to założenie jest takie, że każdy uczestnik podstawy ma już opanowane, a główny nacisk kładziony jest na doskonalenie pokonywania zakrętów i utrzymywanie właściwej pozycji na motocyklu. Na torze cały czas trwa jazda. Kolejne okrążenia dają fun i coraz lepszy feeling motocykla, a tymczasem w budynku kolejna grupa odbywa teoretyczną część szkolenia poziomu pierwszego. Na ten trening przyjechał również mój kanadyjski przyjaciel Robert Patterson, który od wielu lat jeździ motocyklami i jest szczęśliwym posiadaczem trzech jednośladów spod znaku BMW. Bob na szkolenie przyjechał motocyklem BMW R1100R, klasykiem z silnikiem w układzie bokser i wałkiem napędowym. Ponieważ na torze jest pierwszy raz, ciekawy jestem, jak będzie sobie radził i czy trening na ODTJ mu się spodoba.
Na początek szkolenia praktycznego znowu kilkanaście okrążeń po całym torze, a ponieważ testowe BM-ki z Best Auto były wolne, nie mogłem oprzeć się pokusie wypróbowania tych, którymi nie miałem jeszcze przyjemności pojeździć. Na pierwszy ogień poszła F900R.
No to co, tryby jazdy. Teraz mamy roada, dynamika.
Mhm. Mhm.
No na dynamiku trochę sztywniej, trochę taki będzie bardziej żwawszy.
No. Okej. Mhm.
No kontrolę trakcji można wyłączać, ja bym nie wyłączał, bo to i tak nie ma potrzeby.
No. Mhm. Jasne.
Na dobrą sprawę z ciekawostek tyle, ewentualnie tutaj wyświetlacz sport.
Fajnie bajer. No. Okej.
Można sobie włączyć przechylenia, użycia hamulca, powiedzmy tutaj ma jakiś tam przelicznik metry na sekundę, ewentualne użycie kontroli trakcji, w razie czego można sobie zmienić jeszcze na jeden.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Tutaj no to czasy okrążenia, ale tutaj jeżdżąc i tak się na to nie patrzy.
Jasne. Tak, no tak, dokładnie.
Ewentualnie tylko tyle, że można sobie podejrzeć po jeździe, nie?
No, spoko, spoko.
Jak to wygląda.
Dobra. Po tak krótkim teście nie mogę za wiele o niej powiedzieć, ale na pewno pochwały należą się za bardzo miękko i przyjemnie pracujący silnik, łatwe prowadzenie i świetne hamulce, czyli w sumie wszystko to, do czego przyzwyczaiły nas nowe modele z biało-niebieskim znaczkiem. Ponieważ ta sesja treningowa się kończy i musimy na chwilę zjechać do depo, mam okazję zamienić 900 na najmniejsze BMW udostępnione dzisiaj do testów, czyli G310. Już po pierwszym okrążeniu dostrzegam mocne strony tego modelu, którymi są lekkość, zwinność i poręczność. Na pewno jest to bardzo ciekawa propozycja dla wszystkich motocyklistów zaczynających swoją przygodę z jednośladami, bo na takim sprzęcie można szybko nabrać pewności siebie, nauczyć się poprawnej techniki i od początku cieszyć się bezstresową jazdą.
W międzyczasie Bob poznaje specyfikę toru i ograniczenia, jakie ma silnik bokser, który potrzebuje nieco obrotów do płynnej jazdy. Ale z każdym okrążeniem jest coraz lepiej i jazda jest bardziej płynna. Właśnie dzięki takim szkoleniom możemy lepiej poznać nasz motocykl i swoje możliwości oraz skonfrontować dotychczasowy styl jazdy z tym, co aktualne i najbardziej skuteczne. Bardzo często okazuje się, że z pozoru doświadczeni motocykliści jeżdżący od wielu lat po różnych drogach całego świata robili to nie do końca poprawnie i ich sposób prowadzenia motocykla, sylwetka, hamowanie, balans w zakręcie były dalekie od ideału. Pierwsze koty za płoty. Bob zmęczony, ale szczęśliwy.
Straszne.
Straszna.
Straszne. Jestem zmęczony.
Straszna. Idziemy na zupę teraz.
Exhausted.
Tak. W trakcie szkoleń organizowanych przez motosekcję każdy z uczestników dostaje suchy prowiant, owoce, ciasteczka, napoje oraz ciepły posiłek. Szczególnie w tak upalne dni jak ten, właściwe nawodnienie i regeneracja są bardzo istotne. Po obiedzie zostajemy podzieleni na trzy kilkuosobowe grupy i trenujemy konkretne elementy techniki jazdy motocyklem. Pierwsze nasze zadanie to slalom, przy którym wykorzystujemy technikę nazywaną przeciwwaga. Polega ona na tym, że motocykl wychylamy w stronę zakrętu, a nasz tułów pozostaje pionowo. Technika ta powinna być używana w trakcie manewrów z niewielkimi prędkościami. Dodatkowo ważne jest, żeby patrzeć do przodu, obserwując, co dzieje się przed nami i odpowiednio wcześnie planować rozpoczęcie kolejnego skrętu. Manetka gazu powinna być utrzymywana w miarę stałym położeniu, a prędkość dostosowujemy, używając delikatnie tylnego hamulca. Jego umiejętne stosowanie w odpowiednim momencie pozwala również dodatkowo zacieśniać promień skrętu. Po złapaniu odpowiedniego rytmu możemy bardzo płynnie i dość szybko pokonać nawet ciasno ustawiony slalom. Kolejnym ćwiczonym elementem jest ósemka. Podobnie jak przy slalomie, motocykl mocno pochylamy w stronę zakrętu, a my przesiadamy się i odchylamy w przeciwnym kierunku, stąd technika ta nazywana jest przeciwsiadem.
Tutaj również bardzo istotne jest równe trzymanie gazu, zacieśnianie zakrętu przy użyciu tylnego hamulca i odpowiednie kierowanie wzroku w miejsca, w których za chwilę planujemy się znaleźć. Połączenie tych wszystkich elementów pozwala na bezproblemowe kręcenie ciasnych ósemek, a w codziennej jeździe przydaje się chociażby w trakcie manewru zawracania. Hamowanie awaryjne zaczęliśmy ćwiczyć od prędkości 50 km na godzinę i na znak dany przez Adama trzeba było na jak najkrótszym odcinku zatrzymać motocykl. W pojazdach z ABS-em jest to dość proste, ponieważ mocno wciskamy obydwa hamulce, a resztę robi za nas elektronika, która zapobiega blokowaniu się kół. Jednak w motocyklu bez ABS-u trzeba już więcej wprawy i techniki, aby skutecznie i bez poślizgu szybko zatrzymać pojazd. Następnie zwiększyliśmy prędkość do 70 km na godzinę i okazało się, że już taka niewielka zmiana znacząco wydłuża drogę hamowania. Na koniec doszło utrudnienie w postaci konieczności ominięcia przeszkody po stronie wskazanej przez trenera. Jest to symulacja często spotykanej na drodze sytuacji, kiedy to z bocznej uliczki wyjeżdża nam samochód i musimy przed nim zahamować, a jak nie uda nam się całkowicie zatrzymać, trzeba odpuścić hamulce i go ominąć. Jest to bardzo ważna umiejętność, którą należy regularnie ćwiczyć, bo może zależeć od tego nasze zdrowie, a nawet życie. Ostatnim zadaniem, które nam zostało, była jazda po okręgu dla przećwiczenia pozycji w szybkich zakrętach. W takiej sytuacji powinniśmy wychylić maksymalnie głowę, barki i ramiona w stronę, w którą jest zakręt, przez co następuje przesunięcie i obniżenie środka ciężkości całego układu kierowca-motocykl, a przez to zmniejszenie nieco przechyłu motocykla. Daje to większy margines bezpieczeństwa, lepszą przyczepność opon i mniejsze ryzyko uślizgu kół w zakręcie. Patrzymy oczywiście najdalej jak to możliwe w kierunku, w którym jedziemy i staramy się utrzymywać równe położenie manetki gazu. Jeśli mimo wszystko przechył motocykla jest za duży, do wysunięcia górnej części tułowia możemy dołożyć biodra i wewnętrzne kolano. Tą techniką powinniśmy jeździć większość zakrętów. Oczywiście równie ważne jest, aby świadomie używać przeciwskrętu do inicjowania wejścia w zakręt i kontroli toru jazdy po łuku. Bardzo fajną rzeczą jest dokumentowanie przez fotografa każdego szkolenia organizowanego przez motosekcję. Dzięki temu możemy zobaczyć, jak wygląda nasza pozycja na motocyklu, wyłapać popełniane błędy oraz obserwować, czy robimy postępy. Nie mamy się co łudzić, że po jednym szkoleniu zostaniemy mistrzem dwóch kółek, ale ciężka praca i regularne treningi prędzej czy później na pewno przyniosą widoczne efekty.
Dzień się kończy. Polataliśmy z Bobem na motorach. Bob, how is your opinion about the training?
Terrible day.
Terrible day?
Stressful. No, it's a very good day.
Stressful?
Very good.
Okay.
But I'm tired. I've had a great day. I'm happy. I haven't killed myself. Okay? That's an accomplishment. Great people. And I'm going to do it again. So I thank my friend Grzegorz, as usual, jak zwykle.
Okay. Okay, thanks a lot. Przyjeżdżajcie na szkolenia, nigdy nie jest za późno, nikt nie jest za stary. Każdy może uczyć się jeździć w każdej chwili, także zapraszamy. Do zobaczenia.
Cześć.